Trwa Comics Wars, stoisko Multiversum, Rafał Palacz. Dzień dobry.
Witaj.
W zasadzie to chyba zawsze jesteś na każdym festiwalu, mam wrażenie, obecny duchem i ciałem. I <laughs> chciałbym, żebyś teraz tak podsumował, ponieważ w sumie Comics Wars to jest trzecia edycja w tym roku, jeśli chodzi o imprezy w Bibliotece Uniwersyteckiej. I widzisz jakiś progres, czy w którą stronę jakby z twojego punktu widzenia to wszystko idzie?
Zacznijmy od tego, że w ogóle to, że cokolwiek tutaj się dzieje w bibliotece, zawdzięczamy dwóm podmiotom. Bibliotece i Multiversum. Pierwsza impreza, która tutaj się odbyła, Dzień Darmowego Komiksu, była naszą inicjatywą. Rzuciliśmy hasło, biblioteka była zainteresowana, mieliśmy to, co mieliśmy. Piękną, piękną pierwszą imprezę, która zaskoczyła wszystkich. Biblioteka generalnie nie była przygotowana na taką ilość ludzi, którzy byli na pierwszej imprezie. Potem był Dzień Batmana w lipcu. Kolejny szok. Lipiec, wakacje, a ludzi od groma. Mamy grudzień, mamy Comic Wars. Z tegorocznych imprez największe przedsięwzięcie, jakie tutaj zorganizowaliśmy, jest kolejny szok. Bo w momencie, gdy w Poznaniu akurat tego dnia odbywa się tyle różnych imprez, zdarzeń kulturalnych, zebraliśmy tutaj znowu setki ludzi, co pokazuje, że jest praktycznie chyba nieskończony potencjał na to, żeby kontynuować te imprezy. Mogę zdradzić, że na przyszły rok planujemy znowu minimum 3 imprezy. Najbliższa będzie w maju, będzie to druga edycja Dnia Darmowego Komiksu, na którą serdecznie zapraszamy. I co jeszcze można dodać? My jako Multiversum jesteśmy tak zadowoleni, że nas tu już nigdy nie zabraknie.
Ale zaraz, mówisz, że trzy imprezy, jeśli w tym roku trzecią była impreza na 75. urodziny Batmana, no to w 2015 to już nie będzie raczej taka, nie będzie okazji, żeby świętować urodziny Batmana, to jaka będzie alternatywa na tą trzecią imprezę?
Uwierz mi, że Batmana można wiecznie świętować. <laughs> Tak żartując, a poważnie, wchodzimy w tak ciekawy okres, jeżeli chodzi o komiks, że niemal co roku przez najbliższe 10 lat jakaś ważna postać komiksowa będzie miała swoją okrągłą rocznicę. Także prawdopodobnie może to być 75-lecie Catwoman, Jokera czy jakiejś innej postaci. Chociaż nauczeni przykładem tego, że jednak ten główny okręt w przypadku na przykład DC, jakim jest właśnie Batman, bardzo przyciągnął ludzi. Prawdopodobnie zrobimy 76. urodziny Batmana, a przy okazji jakiegoś jeszcze innego kolesia lub superbohaterki.
Tak, czyli mówisz, że Batmana to zawsze z przyjemnością można świętować, nie ma problemu, że to będzie 101, czy tam 34, liczby nie grają roli.
Powiem tak, przeglądałem box office'y filmów, które były na podstawie bohaterów komiksów. Batman to jest sama czołówka. Jest najbardziej rozpoznawalną pojedynczą postacią w świecie komiksu i to się przez długi czas nie zmieni. Alternatywą jest Marvel i na przykład Avengersi, ale tam mamy do czynienia z całą grupą bohaterów. Ciężko to konkretnie spersonalizować, bo żadna postać z Marvela solo nie przyciągnie takiego potencjału zainteresowanych odbiorców jak właśnie Batman. No jest po prostu najlepszym kolesiem komiksowym w tej chwili i jest to w najbliższych latach nie do zmiany.
Multiversum to jest oczywiście sklep komiksowy, w którym masz oferty głównie komiksów ze Stanów Zjednoczonych,
Tylko i wyłącznie. W tej chwili specjalizujemy się już tylko w komiksach obcojęzycznych.
obcojęzycznych.
Tylko i wyłącznie.
No, kiedyś pamiętam, że też były polskie wydania. W każdym razie chciałem przejść do pytania, ponieważ przed chwilą mówiłeś o Batmanie. To czy faktycznie wyniki sprzedaży mówią o tym, że w Polsce najpopularniejszą postacią jest Batman?
Jeżeli chodzi o komiksy polskojęzyczne, nie mam pojęcia. Jeżeli chodzi o komiksy amerykańskie, zdecydowanie tak. Najlepszym przykładem na to jest fakt, że praktycznie co imprezę po zakończeniu, kiedy przeglądamy komentarze na forach czy na naszej stronie, to zawsze widzimy płacz uczestników, że zabrakło jakiegoś Batmana. Oczywiście inne tytuły też się pojawiają, ale Batman wśród rzeczy, które były, a ktoś zwinął przed nosa, dominują. Także absolutny bestseller.
Okej, ale Batman to jest tylko jedna postać z całego uniwersum DC. To w takim razie jakbyśmy porównywali, to Marvel czy DC jednak?
Batman to jest jedna postać, ale Batman ma kilkanaście serii. Także to jest kolos. Jeżeli chodzi o Marvela, wydaje mi się, że na ten moment w Marvelu większą rolę odgrywają jednak grupy postaci niż pojedynczy bohaterowie. X-Men, Avengers to są w tej chwili dwie najbardziej rozpoznawalne marki i takie wiodące prym w wynikach u nas sprzedaży i też, jakby patrzeć znowu w tym filmowym box office. Filmy typu Iron Man, Captain America mają bardzo dobre wyniki sprzedaży i oglądalności, ale jednak są o tą półkę niżej. Także Marvel wygrywa na polu grup bohaterów, natomiast DC zdecydowanie wygrywa, jeżeli chodzi o takiego jednego, który jest w stanie to wszystko pociągnąć do przodu.
No bo Egmont wszedł w to New 52 i obserwujesz na przykład spadek zainteresowania tą serią, ponieważ czytelnicy wiedzą, że poszczególne komiksy wyjdą w języku polskim?
Dobre pytanie. Bałem się tego. Tak samo jak bałem się na przykład wielkiej kolekcji Marvela, wyrwanej przez Hachette.
Marvel to są różne komiksy na przestrzeni wielu lat, a New 52 jest takie na bieżąco. Ale okej, wypowiedz ze spokoju.
Niby tak, z tym, że powiem tobie tak, mniej więcej w skali 100% powiedzmy w miesiącu sprzedaży tomów w naszym sklepie, Ten rozkład sił pomiędzy ludzi kupujących absolutne nowości i wracających do klasyki rozkłada się niemal pół na pół. I obydwa te słupki ilościowo z miesiąca na miesiąc tylko i wyłącznie rosną. Nie odczuliśmy żadnego spadku sprzedaży po tym, jak Egmont wszedł ostro w temat New 52, po tym, jak Hachette wydał serię świetnych komiksów. Sam osobiście zbieram, także jestem z serii Hachette bardzo dumny i tego typu inicjatywy na polskim rynku tylko i wyłącznie pomagają w ogólnym rozwoju rynku i typowo polskojęzycznych komiksów, a także zainteresowaniem na nowości sprowadzane prosto z USA.
Okej, no tak, tu już jesteśmy przy zainteresowaniu rosnącym, no to jednak wielka kolekcja Marvela i New 52 Egmontu wywołało pewne zamieszanie i na przykład wydawnictwo Mucha Comics musiała się dostosować do nowych warunków na rynku polskim i inwestuje teraz swoje siły w inne wydawnictwa, poza oczywiście DC i Marvelem. I tutaj moje pytanie, czy zaobserwowałeś na przykład większe zainteresowanie właśnie tymi mniejszymi wydawcami, no jeśli chodzi oczywiście o rynek amerykański.
Jeżeli chodzi o Mucha Comics, to zauważyłem, że u nich w tej chwili prym wiedzie wydawnictwo Image Comics, które w sumie ciężko nazwać małym wydawnictwem, ponieważ jest jednym z pięciu tak zwanych premier publisherów. To są najwięksi wydawcy komiksów w USA, do których zaliczamy Marvel, DC, Dark Horse, IDW i Image, którego Top Cow jest częścią. Także Mucha nie ryzykuje za bardzo sprzedażą Image, ponieważ jest to jednak cały czas światowa czołówka pięciu najważniejszych wydawnictw, która ma tą przewagę być może nad Marvelem i DC, że opowiada bardziej takie przyziemne historie, na tym się koncentruje i czytelnik, który szuka dobrego kryminału, który szuka dobrego horroru, zaczyna swoją wędrówkę po półkach, po ofercie, właśnie nie od tych dwóch największych wydawnictw, tylko szuka w kierunku Image lub Dark Horse. Oni się tym ratują, tym się specjalizują i dzięki temu nadal są w tej piątce największych wydawców.
To tak jeszcze takie pytanie, ciekawostka bardziej. Spodziewam się, że możesz nie odpowiedzieć na to pytanie, ale jeśli chodzi o działalność Multiversum, to jest wiele długich lat i czy na przestrzeni właśnie tego okresu czasu potrafisz wyodrębnić jakiś jeden komiks, który faktycznie był najbardziej popularny przez te wszystkie lata i może nawet cały czas cieszy się równo wielką popularnością?
Przez te wszystkie lata.
To jest coś, co cały czas domawiasz, domawiasz i się nie kończy.
Znaczy, mogę zdradzić jedną wielką tajemnicę, jaki tytuł był najlepiej sprzedającym się tytułem w naszej historii, naszej firmy. Jest to pozycja, która ukazała się w ubiegłym roku. Jest to wydanie kolekcjonerskie komiksu Batman, Śmierć w rodzinie, edycja kolekcjonerska z maską.
Mogę powiedzieć tak, mniej więcej tu.
A tam też jest.
Tam również, bo tego sprowadziliśmy po prostu mega ilości. Powiem tak, analizując sprzedaż globalną tego produktu, mamy dostęp do takich danych. Sklep Multiversum, największy sprzedawca komiksów obcojęzycznych w Polsce, sprzedał mniej więcej 5% całego nakładu, jaki został wydany. Poszliśmy bardzo szeroko. Mieliśmy akurat dużo szczęścia, że premiera zbiegła się z ubiegłoroczną MF-ką. To po prostu szał. Do tej pory nie zdarzyło się nam nic takiego w naszej sprzedaży, no ale mam nadzieję, że zdarzy się jeszcze jeden taki produkt w przyszłości.
To gratuluję sukcesu. Jeszcze chciałbym, żebyś powiedział adres strony internetowej, gdzie można znaleźć Multiversum.
Zapraszam Was wszystkich na www.multiversum.pl.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję również.